Sprawdźmy, czy ta nierówność jest prawdziwa w przedziale kątów od zera do pi drugich. Zacznijmy od mm, przepisania jedynki ze znakiem minus, następnie nawias rozwiążmy ze wzoru skróconego mnożenia. Doprowadźmy go do takiej postaci. Ok. Jedynkę z minusem zostawiamy i teraz zauważcie, że dodając cosinus kwadrat alfa oraz sinus kwadrat alfa otrzymamy jedynkę trygonometryczną. Zapiszemy więc jeden odjąć dwa sinus alfa cosinus alfa większe od zera. W kolejnym kroku opuszczasz nawias, uwzględniając znak minus w wyrażeniu, które znajduje się w nawiasie. Wówczas mamy tak: jeden odjąć jeden, dodać dwa sinus alfa cosinus alfa. Jedynki redukują się do zera. I zobacz, po lewej stronie nierówności to wyrażenie, które zostało, jest sinusem podwojonego kąta. Sprawdźmy teraz, w jakim przedziale kątów ta nierówność jest spełniona. Narysujmy w tym celu układ współrzędnych oraz taki okrąg, który będzie nam symbolizował wykres funkcji sinus. Tak jak tutaj to widzisz. Następnie powiedzmy wierszyk. W pierwszej ćwiartce wszystkie są dodatnie, w drugiej tylko sinus. W trzeciej tangens i kotangens, a w czwartej cosinus. I teraz popatrz, w tabelce, kartach wzorów, maturalnych wzorów, odnajdziemy wartość sinusa równą zero. Widzimy, że ta wartość odpowiada kątowi równemu zero, czyli to jest to miejsce. Ale ten punkt możemy przenieść też na granicę trzeciej, drugiej i trzeciej ćwiartki układów współrzędnych, bo tutaj też funkcja sinus otrzymałaby wartość równą zero. W ten sposób, gdy połączymy te dwa punkty, otrzymamy tą część ćwiartek układów współrzędnych, w których ta nierówność jest spełniona, czyli możemy to opisać, że dwa alfa mieści się w przedziale kątów, licząc od zera do pi, czyli od zera dodać wielokrotność kąta pi do pi dodać wielokrotność kąta pi. Żeby wyliczyć kąt alfa, musimy podzielić jeszcze tą nierówność obustronnie przez dwa.
Tutaj w zasadzie o, w tym miejscu zero możemy pominąć, prawda? Ono już nic nam tutaj nie wnosi. Więc zapiszemy, że mamy tak k pi drugich do pi drugich dodać k pi drugich. I teraz zwróć uwagę, że jeśli w miejsce literki k wstawisz zero, gdy k jest równe zero, to otrzymasz kąt alfa w przedziale od zera do pi drugich. Czyli otrzymamy ten przedział, który mamy zapisany w założeniu. Skoro ta nierówność jest prawdziwa, to oznacza, że ta nierówność jest prawdziwa, ta jest prawdziwa, ta jest prawdziwa, ta, ta, ta i tym samym ta nierówność musi być prawdziwa. Co kończy dowód. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!